Turystyka to nie tylko podróże, ale także przyszłość pełna możliwości. Zastanawiasz się, jaki zawód wybrać? Technikum Organizacji Turystyki w Czaplinku to pierwszy krok do fascynującej kariery. Uczymy się, jak organizować podróże, tworzyć oferty turystyczne i wykorzystać technologie przyszłości w tej branży. W Technikum Organizacji Turystyki w Czaplinku uczysz się różnorodnych ciekawych przedmiotów takich jak obsługa klienta, tworzenie ofert dla różnych grup wiekowych, nauka języków obcych w praktyce. W naszej szkole to język niemiecki i angielski branżowy. Nasze umiejętności doskonalimy podczas praktyk zawodowych w kraju i za granicą. Turystyka to zawód przyszłości. Zainteresowanie turystyką kosmiczną, moda na turystykę ekologiczną oraz personalizacja usług dzięki sztucznej inteligencji i big data spowoduje, że wzrośnie zapotrzebowanie na specjalistów naszej branży. Co daje nauka w Technikum Organizacji Turystyki? Przede wszystkim praktyczne umiejętności, organizowanie wycieczek, planowanie tras, współpraca z klientami, możliwości rozwoju kariery, praktyki w hotelarstwie, biurach podróży, instytucjach państwowych. A po ukończeniu możesz śmiało studiować w Polsce i za granicą. Turystyka to ekscytująca branża. Dla osób lubiących podróże, pracę z ludźmi i nowe technologie. Dająca możliwości rozwoju kariery, od organizacji wydarzeń, przez marketing turystyczny aż po turystykę luksusową. Turystyka stale się rozwija, adaptując się do zmian technologicznych i społecznych. Jeśli chcesz być częścią przyszłości turystyki, rozpocznij swoją przygodę w Technikum Organizacji Turystyki w Czaplinku.